Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie i zapraszamy na kolejną audycję dla seniorów Razem Raźniej. Z tej strony Roma Janka oraz studenci z kabaretu Luzik, który działa przy Nakielskim Ośrodku Kultury w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Zbliża się 11 lutego, czyli święto Światowy Dzień Chorego. I właśnie chorym, cierpiącym, a także wszystkim lekarzom, całej służbie zdrowia pragniemy dzisiaj poświęcić naszą audycję. Ale oczywiście temat potraktujemy z przymrużeniem oka.
Dzisiaj w naszej audycji poświęcimy trochę czasu z uwagi na to, że jest 11 lutego Światowy Dzień Chorych, to chcemy poświęcić chyba czas osobom, które leczą tych chorych, diagnozują, pomagają. I myślę sobie tak, że zawód lekarza znajduje się w czołówce najbardziej poważanych zawodów w Polsce. Było robione takie ogólnopolskie badanie prowadzone przez agencję Research w 2022 roku i uwaga, aż 72% respondentów przyznało, że darzy ten zawód dużym lub bardzo dużym poważaniem. Nie zmienia to jednak faktu, że lekarze i służba zdrowia to wdzięczny temat do żartów. Wiemy już, że pediatrzy, interniści, anestezjolodzy, chirurdzy i psychiatrzy to najbardziej deficytowe specjalizacje. No i może zaczniemy właśnie od tych żartów. Przed operacją lekarz pyta młodego pacjenta: ile ty masz lat, chłopcze? Proszę pana, no jutro skończę 18. Słuchaj, ty jesteś pewien? <laughs> Jesteś pewien? A jak wpada hydraulik do lekarza, to co mówi? Panie doktorze, panie doktorze, mam problem z tym lewym kolankiem. A mnie ostatnio rozbawił dowcip tego rodzaju. Na szpitalnym korytarzu lekarz pyta pielęgniarki: siostro, kto tam tak głośno płacze? No chyba nie te czworaczki, które urodziły się dzisiaj w nocy. Nie, nie, doktorze, to nie one, to ich ojciec. My seniorki często pytamy przed zabiegami: panie ordynatorze, czy będzie mnie pan osobiście operował? Tak, lubię przynajmniej raz na rok sprawdzić, czy jeszcze coś pamiętam.
Wróćmy jeszcze do Dnia Chorego. Skąd wziął się pomysł, kiedy to wszystko się zaczęło?
Światowy Dzień Chorego ustanowił Jan Paweł II 13 maja 1992 roku, a więc w rocznicę zamachu na swoje życie oraz w 75. rocznicę objawień fatimskich. W liście do ówczesnego przewodniczącego Papieskiej Rady do Spraw Duszpasterstwa Służby Zdrowia, kardynała Fiorenzo Gelliego. Papież wskazał też wówczas dzień 11 lutego, wspomnienie pierwszych objawień Matki Bożej w Lourdes, wzywając, aby corocznie poświęcić go modlitwie w intencji chorych oraz refleksji i dostrzeżeniu miejsca tych, którzy cierpią na duszy i ciele. A tak naprawdę to po raz pierwszy dzień to obchodzono w 1993 roku, a główne uroczystości odbyły się wtedy w Lourdes i w Rzymie, a w następnym już roku miejscem centralnych obchodów była Jasna Góra, a potem już inne miejscowości, siedziby sanktuariów maryjnych z poszczególnych kontynentów.
W gabinecie lekarza słychać krzyki. Po chwili lekarz wyrzuca za drzwi jakiegoś mężczyznę. Panie doktorze, co się stało? Pyta pielęgniarka. No ja go od 3 lat leczę na żółtaczkę, a on mi dzisiaj mówi, że jest Chińczykiem. Przepiszę pani tabletki, mówi lekarz do pacjentki z nadwagą. Dobrze, panie doktorze, a jak często mam je zażywać? Nie zażywać. Proszę je rozsypywać na podłogę 3 razy dziennie i zbierać po jednej. U psychiatry. Trochę się pogubiłem w tej pańskiej historii. Czy mógłby pan zacząć od początku? No oczywiście. A więc na początku stworzyłem niebo i ziemię.
Student medycyny zwraca się do profesora. Co robić, panie profesorze, jeżeli u chorego trzeba wywołać poty, a żaden środek nie skutkuje? Ja na przykład, mówi profesor, mówił mu wówczas, ile ma zapłacić za wizytę. U psychiatry. Panie doktorze, mojemu mężowi wydaje się, że jest Napoleonem. Oj, to trzeba będzie z tego go leczyć. Panie doktorze, a nie łatwiej byłoby go wysłać na jakąś wyspę? Na Elbę na przykład? Wraca mąż od lekarza. I co zalecił ci doktor? Pyta jego małżonka. Dużo ruchu i górskie powietrze, odpowiada mąż. To świetnie, będziesz mógł w sobotę wreszcie posprzątać wszystko na strychu. Panie doktorze, proszę przyjechać do mojej żony. A co jej dolega? Nie wiem, ale jest taka słaba, że musiałem ją zanieść do kuchni, żeby mi zrobiła śniadanie. Lekarz do pacjenta. Nie wolno panu palić papierosów, pić alkoholu oraz kawy. Musi pan cały czas stosować surową dietę. Żadnych tłuszczów, skrobi i węglowodanów. Ze względu na serce proszę też zaprzestać uprawiania seksu. No i najważniejsze, więcej radości z życia, mój drogi, więcej radości z życia.
Przygotowania do operacji. Do pacjenta leżącego na stole operacyjnym podchodzi anestezjolog. Dzień dobry, będę pana usypiał, ale mam do pana jedno pytanie. Czy leczy się pan w naszym szpitalu prywatnie, czy z Funduszu Zdrowia? No z Funduszu Zdrowia, na to anestezjolog. A, kotki dwa.
Wypisujesz hasła w mojej dłoni, potem szczotką ślad flamastra drzesz. Mówisz, że nikogo się nie boisz, że jak przyjdą do nas, to ich zjesz cały ty. Liście z drzew spadają masłem na dół. Ty w tej samej kurtce szósty rok. Na koncertach krzyczysz więcej czadu i czytając w wannie tracisz wzrok. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą. Oto cały ty, nienazwany ty. Gdy głupota z biedą już mnie mają, robisz małpę i mam w domu cyrk. W oczach ognie znów się zapalają i dla ciebie tylko chcę znów żyć. Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś gwiazdą w ciemności, mistrzem świata w radości. Oto cały ty.
Jesteś lekiem na całe zło i nadzieją na przyszły rok. Jesteś alfą, omegą, hymnem, kolendą, oto cały ty, nienazwany ty.
Słuchacie audycji Razem Raźniej. Żartujemy dzisiaj troszeczkę o chorobach, bo po cóż się smucić, one i tak przynoszą nam wiele bólu i cierpienia. Szczególnie doświadczają tego panowie, kiedy dopada ich chociażby niewielka gorączka czy też katar, a nierzadko także czujemy irytację, próbując dostać się chociażby do jakiegoś specjalisty, czy też doświadczamy trudów zmagania się już z samą instytucją, jaką jest służba zdrowia. Dlatego my też chcemy troszeczkę o tych chorobach pożartować, bo jak wiadomo, śmiech najlepszym lekiem na wszystko. Dlatego zróbmy sobie śmiechoterapię, zapomnijmy na chwilę o wszystkich naszych smutkach i cierpieniach i po prostu bawmy się.
Przychodzi pacjent do lekarza i narzeka, że bardzo źle się czuje. Lekarz poddał go całej serii badań. Zapoznaje się z wynikami, po czym mówi: w tej chwili nie mogę dokładnie stwierdzić, co panu dolega, ale sądzę, że to wszystko przez alkohol. A jest tu jakiś trzeźwy lekarz? Pyta pacjent.
Przychodzi pan Rysiu do lekarza i mówi: o, chciałbym nie móc mieć dzieci. No ale dlaczego to? No bo mój tata i mój dziadek nie mogli mieć dzieci. A to skąd pan jest? Z Bydgoszczy.
Tak jak mówiłam, służba zdrowia jest naprawdę obiektem wielu żartów i proszę sobie wyobrazić, że pan doktor przebadał dziewczynę i tak ze smutkiem na nią patrzy i mówi: oj, nie podobasz mi się, dziewczyno. A ona na to: cóż, panie doktorze, pan też do najprzystojniejszych to nie należy. Panie doktorze, przychodzi pan Ryszard I żali się, że cierpi na bezsenność. Ta, myśli pan doktor, ale wie pan co? Najpierw by trzeba ustalić i zlikwidować przyczynę pana, panie Ryśku, bezsenności. Oj, lepiej nie, oj nie, lepiej nie, doktorze, bo żona jest bardzo przywiązana do naszego dziecka. Pani Kaziu, mówi lekarz do żony pacjenta swojego. Jeszcze raz pani tłumaczę. Pani mąż potrzebuje naprawdę spokoju. Spokoju. No właśnie, panie doktorze, przecież powtarzam mu to prawie 100 razy dziennie. Potrzebujesz, chłopie, spokoju. Potrzebujesz spokoju. No i jeszcze pośmiejmy się trochę razem. Po przebadaniu pacjenta lekarz uprzejmie oznajmia. Wie pan co, panie Staszku, pan jest zdrowy jak koń. Słucham? No mówię, że jest pan zdrowy jak ryba. Jasny gwint, mówi pan Staszek. Nie wiedziałem, że trafiłem do weterynarza.
Moi drodzy, my dzisiaj żartowaliśmy o chorobach, chociaż to wcale nie jest powód do śmiechu. Żartowaliśmy z chorób, z absurdów, które możemy spotkać w gabinetach lekarskich i to nie tylko od strony lekarzy, ale dobrze też wiemy, że i pacjenci potrafią dać nieźle w kość. Dzisiejszy nasz temat zainspirowany jest Światowym Dniem Chorego, który będziemy obchodzić w przyszłą niedzielę. Ten dzień ustanowiony został nie bez powodu. Zachęcamy więc wszystkich do tego, aby z czułością i z miłością pochylali się nad każdym cierpiącym. Życzymy także wszystkim dużo siły, dużo siły do pokonywania słabości chorób, wszystkich naszych dolegliwości, a także dziękujemy tym, którzy opiekują się chorymi, lekarzom, pielęgniarkom, całej służbie zdrowia, wszystkim opiekunom, a przede wszystkim rodzinom. Dziękujemy za uwagę. Oczywiście życzymy wszystkim zdrowia i zapraszamy na kolejną audycję Razem Raźniej. Spotykamy się w każdą niedzielę tuż po godzinie 15 na antenie Radia Nakło. Zdrowia życzy Kabaret Luzik oraz Roma Janka. Do usłyszenia.